Nastka, odejdź od pana.
A wy to co za jedni?
Bracia tej panny. I ślubowaliśmy tatkowi na łożu śmierci, że jej upilnuję przed takimi jak ty.
Nie będziesz mi niczego zabraniał, wsiowy ciołku.
Hopy! Obraża nas ten mutant!
Dobrze wam radzę. Odstąpcie, świniopasy. Za chwilę pan Wiedźmin spuści wam ciężki wpierdol. Gdzie tu jest jakaś sztacheta?
A, pokaż, co potrafisz.
Noż kurwa, nie musisz mnie namawiać. Sztachety to broń w sam raz dla was, świniopasy!
Zaraz poczujesz to drewno na własnej gębie, jaśnie wielmożny panie.
Jeszcze nigdy w życiu się tak dobrze nie bawiłem. Następny do golenia. Ale mi przyłożył ten przybył. Nie przystoi brać cieni od hołoty. Poza tym dziewka patrzy. No i co? Macie dość, wsiowe syny? Myśleliście, że możecie stawać przeciwko von Everecowi, znaczy Wiedźminowi? Wol mi stąd! Niech nie patrzę na wasze głupie pyski! Ej, a ty dokąd? Miałem uczynić z ciebie damę.
Geralt, wytłumacz jej, że to nie moja wina. Oni się na mnie rzucili. No, no leć za nią.
Chyba śnisz.
No i proszę, zjebałeś. Zwiała. Zawsze w ten sposób podrywasz panny?
A ty? Za życia też byłeś taki uroczy?
Wiesz, zwykle mi się udawało.
Proszę cię, żebyś trzymał jęzor i łapy na wodzy. Masz się bawić, a nie tłuc weselników. Moimi rękoma.
No dobra, postaram się.